To dzisiaj ma okazać się, czy premier Ewa Kopacz ma wolę dotrzymać zobowiązań, jakie podjęła się wobec protestujących rolników. Chodzi o ustawę o kształtowaniu ustroju rolnego, która wróciła z poprawkami z Senatu i dzisiaj zajmują się nią na wspólnym posiedzeniu dwie komisje: rolnictwa oraz do spraw Unii Europejskiej. Z nami jest pan senator Jerzy Chróścikowski, przewodniczący NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność. Szczęść Boże, panie przewodniczący.
Szczęść Boże.
To jak jest z tą ustawą i ze zobowiązaniami Ewy Kopacz?
No, na tą chwilę czekamy na posiedzenie wspólnych komisji, Komisji Rolnictwa i Komisji do Spraw Unii Europejskiej, które będą pracować o godzinie 16. W tej chwili odbyły się posiedzenia nad innymi ustawami, szczególnie teraz była o 13 ustawa o kształtowaniu, o Agencji Rynku Rolnego, która również Platforma popsuła tutaj, można powiedzieć, w Senacie kompromis zawarty przez posłów, że Agencja Rynku Rolnego będzie nadzorowana przez ministra rolnictwa, a udziały Elewaru będą dalej funkcjonować w ramach nadzoru przez ministra rolnictwa. I w tej chwili, można powiedzieć, Komisja Rolnictwa odrzuciła tutaj właśnie głosami opozycji i PSL-u, żeby tę poprawkę, która miałaby zlikwidować Elewar, która przesyła akcje spółek wszystkich do Skarbu Państwa, gdzie minister finansów chce już uzyskać środki finansowe pewnie jeszcze w tym roku, skoro pisze do <clears throat> ministra rolnictwa, aby tą poprawkę popierał i aby te poprawki były w kierunku prywatyzacji, moim zdaniem, Elewaru, które chce się rozregulować, instrumenty, które zostały nam jeszcze dane, stabilizujące rynek zbóż i magazyn zbożowych, młynów, które chce się pewnie zlikwidować, likwidując konkurencję tutaj państwa na tym rynku. Na szczęście mogę powiedzieć, że Komisja Rolnictwa zachowała się pozytywnie. Mam nadzieję, że również i Sejm podejmie tę decyzję i odrzuci tę poprawkę senacką. A jeśli chodzi o ustawę o kształtowaniu ustroju rolnego, no będziemy te 26 poprawek, które są Senatu, procedować o godzinie 13. Ja będę sprawozdawcą Senatu, gdyż byłem też przewodniczący jako sprawozdawca w Senacie, będę tutaj argumentował te 26 poprawek, natomiast kilka poprawek, a szczególnie do artykułu, który znosi, czyli <clears throat> ten zapis jest szczególnie artykułu 29 ustawy, która mówi, że trzeba prowadzić samodzielnie gospodarstwo, że trzeba wpisać hipotekę i innych obwarowań, które ten artykuł 29 wprowadza A <clears throat> będzie musiał być przywrócony, uważam, przez Sejm, gdyż to, jeśli tego zapisu nie będzie, to będzie możliwość spekulowania ziemią, nie będzie obowiązku prowadzenia gospodarstwa rolnego przez 10 lat, nie będzie nakładanych kar z tego tytułu, kto wcześniej będzie chciał zrezygnować i spekulować ziemią. Stąd uważam, że jeśli tej poprawki się nie odrzuci, to cała ustawa i całe mówienie, że chronimy ziemię przed spekulacją, zostanie w gruzach. I dlatego apelowaliśmy tutaj do pani premier w liście otwartym, do wszystkich klubów parlamentarnych. Osobiście roznosiłem tutaj z kolegami do wszystkich klubów list otwarty pani premier, do pani marszałek, apelując, żeby jednak te poprawki, które działają na szkodę, rozregulując tą ustawę, która pani premier Kopacz ze Związkiem Rolnictwa Solidarność ustaliła, że te zapisy będą chroniły i powinno być, dzisiaj powiemy, sprawdzamy, czy na komisji zagłosują za odrzuceniem poprawek Senatu i czy jutro prawdopodobnie o 17 w głosowaniu Wysokiej Izby będzie to również odrzucone.
Tej władzy już trudno wierzyć i trudno wierzyć też w dobrą wolę odchodzącej, niektórzy tak twierdzą, władzy Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, ponieważ tej dobrej woli nie wykazywała. Również Ewa Kopacz nie wykazywała dobrej woli w spotkaniu z rolnikami Zielonego Miasteczka, którzy przez wiele miesięcy koczowali pod kancelarią i premier nie była łaskawa spotkać się z nimi. Dopiero po kilkuset dniach, ponad 100 dniach spotkała się, obiecała, no a później jej ludzie w Senacie zdewastowali tę ustawę. No i zobaczymy, ile warta jest deklaracja i słowo Ewy Kopacz, przynajmniej dawane rolnikom.
No ja powiem tak, jeśli była sprawa jutro, potrafiła senatorów do tego, żeby głosowali za decyzją rządu. Tutaj oczywiście stanowisko rządu przez pana ministra było prezentowane, że jest przeciwko tym poprawkom, natomiast senatorowie już nie zostali zobligowani przez panią premier do tego, jak przy ustawie o in vitro, że mają głosować przeciw tym poprawkom, które rozregulują tą ustawę. I cała praca zostaje moim zdaniem zmarnowana, bo nie ma sensu taka ustawa, która mówi się wszystkim i obiecywał w tej chwili już PSL w terenie, że ta ustawa daje gwarancję, że zabezpiecza obrót ziemią przed kapitałem spekulacyjnym, że cudzoziemcy nie będą tak mogli już łatwo kupywać tą ziemię. No jeśli tego się dzisiaj nie dokona i pani premier dzisiaj pokaże jutro w głosowaniu w Sejmie, pokaże twarz, jaką rząd ma. Czy mówi, a jak robi.
Czy były różnego rodzaju naciski w trakcie prac nad tą ustawą ze strony Kancelarii Prezydenta Komorowskiego?
No tak, oczywiście, bo list wysłany przez szefa Kancelarii Prezydenta Komorowskiego jednoznacznie określa, że zapisy, które są w tej ustawie przedstawione przez Sejm, no burzą tutaj wiarygodność i że są niezgodne z konstytucją, co inni prawnicy twierdzą, że są zgodne z konstytucją. Więc tutaj jakby senatorowie, niektórzy z Platformy, mówiąc prywatnie, że jeśli nie będzie poprawki wprowadzone, to pan prezydent Komorowski nie podpisze tej ustawy. No przypomnę, że chciano to jeszcze na poprzednim posiedzeniu wcześniejszym jakby w trybie pilnym przegłosować. Natomiast okazało się, że pan marszałek nie wprowadził pod obrady, mimo że minister rolnictwa występował w tej sprawie na poprzednim jeszcze posiedzeniu wcześniejszym i tryb pilny zniknął i pan prezydent Komorowski już nie ma szansy moim zdaniem na podpisywanie, bo już jutro, jeśli będzie głosowanie, to przecież on jutro skończy swoje urzędowanie i nawet chyba pani <clears throat> marszałek nie zdąży wysłać mu chyba jeszcze nawet uchwalonej ewentualnie ustawy, która będzie jutro w Sejmie głosowana.
No, z Pałacu Prezydenckiego do Sejmu tak daleko nie ma, więc jak będą chcieli, to wszystko zrobią.
No nocą najlepiej się robi, no może czasami ta zasada funkcjonować, że jeszcze nocą można coś zrobić.
Ale to też bardzo niepokojące to, co pan mówi, panie senatorze, ponieważ okazałoby się, że w kancelarii, przynajmniej w kancelarii prezydenta, jeśli nie sam prezydent, wysyła różnego rodzaju sygnały do tego, że jeżeli ziemia w Polsce, bo tak to interpretuję, jeśli źle interpretuję, proszę powiedzieć, jeżeli ziemia w Polsce będzie chroniona przed skupywaniem przez spekulantów i obcokrajowców, to znaczy, że ja tego nie podpiszę.
No moim zdaniem to jest naprawdę niepokojące, że to tak wyinterpretowali już tutaj sami senatorowie, powiem wprost, w głosowaniu, gdyż bali się tego wypowiedzieć na plenarnym posiedzeniu, nie zabrali głosu wprost, mówiąc tym, że taką i taką poprawkę zgłaszamy, że taką poprawkę w ten i w ten sposób uzasadniamy, a na komisji, gdzie procedowałem już potem po zgłoszonych poprawkach w Senacie na plenarnym posiedzeniu, jeszcze komisja się zbiera i odnosi się do poprawek, senatorowie, którzy podpisali się pod tymi poprawkami, nie potrafili słowa wypowiedzieć uzasadnienia, prosili tylko Biuro Legislacyjne, żeby uzasadniało. Co już mówiłem wcześniej, powtórzę, że pan senator Pupa nawet bardzo mocno zabiegał, proszę uzasadnijcie te poprawki, powiedzcie, o co chodzi, więc nie chcieli nawet słowa wypowiedzieć, czyli to było takie zakamuflowane działanie, dużo nie powiemy, to nie będzie to świadczyło o nas, ale w głosowaniu świadczy, jakie poprawki zostały wprowadzone.
To jeszcze jedno pytanie. Wczoraj wiceprezes Agencji Rynku Rolnego powiedział, że rolnicy będą musieli zapłacić aż 161,5 miliona euro, czyli około 660 milionów złotych kar za przekroczenie limitów produkcyjnych w roku mlecznym 2014-15, mimo tego, że limitowanie produkcji mleka w Unii Europejskiej po 30 latach właśnie z 1 kwietnia 2015 roku zostało ostatecznie zniesione. Co na to rolnicza Solidarność?
Myśmy już protestowali w tej sprawie, wysyłaliśmy wiele monitów i do rządu, żeby podejmować działania skuteczne, jak i również na forum Copa Cogeca, gdzie tam jestem wiceprezydentem. Też nie udało nam się tego przekonać, żeby Copa naciskała, żeby też ustąpiono. Nie chciano ustąpić, bo Komisja Europejska nie ustąpiła. Ona już policzyła sobie pieniądze. Przypomnę, że w zeszłym roku kary Unii Europejskiej, które nie tylko Polska, ale inne kraje, to jest ponad 400 milionów euro za ubiegły rok, czyli już kary były nałożone. W tym roku nie mam danych dokładnie, jeśli się mówi, że o Polska 160, to znaczy, że inne kraje też mają duże przekroczenia i będzie to na pewno więcej niż 400 milionów w ubiegłym roku, będzie to jeszcze wyższa kwota. Nie jestem w stanie w tej chwili, żeby błędnie nie powiedzieć, zacytować, ale następną razem, gdy będę miał możliwość, to powiem, jaka to jest kwota, którą cała Unia Europejska liczy w budżecie już. I to, że rozłożono ją na 3 lata, to tylko taki kompromis został zawarty, żeby tych rolników natychmiast nie wykończyć, żeby im dać szansę jeszcze dłuższego życia, ale zarazem po wprowadzeniu zwolnienia w tej chwili kwoty ceny spadły gwałtownie i dzisiaj rolnicy mają poważny problem z ekonomicznym utrzymaniem tego gospodarstwa, bo ceny są poniżej złotówki, niektóre powyżej, niektóre znacznie poniżej w niektórych mleczarniach, co powoduje, że rolnicy ponoszą straty. Jeśli mają jeszcze kary, to znaczy, że już ich czeka bankructwo tych gospodarstw. To jest rzecz strasznie niepokojąca i tutaj myśmy żądali, tutaj ja i w Kopie Cogeca, żeby środki finansowe, które już zabierają, już nie ma zgody na to, żeby wróciły do możliwości poratowania rolników na interwencję na rynku, żeby wspierać tych rolników z produkcji mleczarskiej, że jeśli już z tych kar poszło, to żeby uratować te gospodarstwa, nie doprowadzić do upadłości. Tej zgody jeszcze nie ma i ta sprawa jeszcze to jest w toku.
Panie senatorze, bardzo dziękuję, a temu głosowaniu będziemy się przyglądać i na pewno poinformujemy naszych słuchaczy, jak zareagowała premier Kopacz, która dawała wam słowo honoru, że sprawy, z którymi się zwróciliście, ochrona polskiej ziemi, to ta najważniejsza, będzie zapewniona.
No i ja liczę na to, że jednak jakiś rozsądek tu zwycięży i cała praca i nasz proces, który trwał 129 dni, nie pójdzie na marne. Jeśli by tak było, to myślę, To będzie skandalem i to potężnym skandalem, który dokonałby się przy udziale senatorów Platformy i obecnie posłów. Mam nadzieję, że ta sprawa zostanie rozstrzygnięta w Sejmie pozytywnie na nasz wniosek, na nasz list otwarty do pani premier i obudzi się jeszcze jakieś sumienie posłów, żeby jednak pilnować interesu naszego kraju, a nie interesów lobbingów, które tutaj się widać prezentują.
Z wielką wiarą senator Jerzy Chróścikowski, przewodniczący NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność, nasz gość. Dziękuję bardzo, panie senatorze.
Dziękuję.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.